Halo, witam! Sims 4 dzisiaj. I co? I wszyscy śpią, więc ja sobie przyspieszę, no nieważne. Wszyscy mieli spać, ale Orion stwierdził, że sobie będzie wybuchać. No tak, jeszcze Sawanę obudź. Akurat jej nie obudziłeś, to akurat bardzo dobrze. A mordo, dasz radę się tak opanować, czy coś? Odzyskać kontrolę? O, nawet dasz radę. Łe! Panie, co ja się przejmuję tutaj czymkolwiek? Proszę się opanować, super, odblokuj. Jej! Dobra, idziemy coś jeść. No tak, my kuchenki nie mamy. Co ty jesteś w stanie zrobić? Jesteś w stanie zrobić, o, sałatkę ogrodową. To zapraszam pana na dół. Zjesz sobie coś, zrobisz sałatkę dla rodziny i o Jezu drogi, super, super toaleta, świetna, najlepsza, wspaniały prysznic. Dobra, ale weź zrób te rzeczy, potem możesz pójść spać. Chociaż czy ty masz do roboty? Tak, ty masz do roboty za 2 godziny. To bardziej się opłaci, żebyś ty wrócił później i... O matko, Tain! Dzięki. To bardzo miłe z twojej strony, że naprawiasz rzeczy. Co to jest? Myśl o członku rodziny i myślisz o Liamie. No w sumie Liama fajnie by było znowu jakoś zaprosić niedługo. Dobra, ale generalnie... O, no tak, masz pracę za godzinę. Generalnie ja to mam wielkie plany w ogóle. Co ty robisz? Dołącz do gotowania. Simowie sami z siebie mogą dołączyć do gotowania? No co ty zamierzasz robić? A będziesz stać teraz nad nim i wąchać jego sałatkę. To miłe z twojej strony. To fajnie, że w ogóle jest taka... Tain, taka opcja, żeby dołączyć do gotowania i że robicie to sami z siebie. Ja nie muszę tego ustawiać, ale dobrze było, żeby to działało lepiej. Dobra, Orionix, czy ty się zdążysz? Nie, ty się nie zdążysz przekimać jeszcze na kanapie. No dobra, no to idź do pracy w takim razie. Chyba że możesz wziąć dzień wolny. Ile masz? Masz 11 dni wolnych. Nie, no dobra, idź do tej roboty. Zarabiaj pieniądze, mordo. Zarobisz całe szałowe 68 na godzinę, ale zawsze coś. Dobra, Sawana, mordeczko, napraw toaletę. No Tain! Zobacz, tej jak się żygać chciało, mdłości, zakłócenie prywatności. Dobra, ogólnie z dziewczynami w ogóle dzisiaj idziemy pierwszy dzień do szkoły, więc też by było fajnie, żeby dziewczyny były w jakimś takim sensownym stanie, bo mi bardzo na tym zależy, żeby tak było. Co ty tu masz? Niespokojny zwierz, wyrzuty sumienia. Wyrzuty sumienia mi pasują do ciebie, więc to mnie akurat bardzo cieszy. Ale no liczę, że może poznacie jakieś ciekawe osoby. W ogóle jakieś ciekawe osoby to z twojego klubu podorastały? Ja nadal nie ogarnęłam tych ludzi. No Georgia została, żeby dorosnąć, a tak to... A nie, jeszcze Kevin. No ale większość osób dorosła. No dobra. Może spotkamy was w szkole, maybe baby. Savannah, ale nie zmywaj, jak tu jest zepsuty kibel, bo to nie ma sensu. Nie lubi majsterkowania. Jestem w stanie to zrozumieć, Savannah, że możesz tego nie lubić. Dobra, za godzinę idziesz do szkoły. Tak, ty jesteś zła, bo masz najgorszy dzień w życiu. No przykro mi, żebyś ty widziała tę łazienkę. Hopiara, hopiara chce do toalety, ty będziesz jeść, o tak, to sobie zjedz, może jeszcze zdążysz zjeść przed szkołą. Hop, co ty tam się babrzesz? Aha, przeszukiwałaś to. To jakby, wiesz, możesz to też na przykład wyrzucić. Ja to mogę też na przykład wyrzucić tutaj. To nasz koleżka, gość z noclegiem, to <laughs> świetnie się bawi, widzę, w tej wannie. No dobrze. Dobra, dziewczyny, do szkoły. Można? Tak, chcę wybrać uczniów i chcę wybrać wszystkich. Zapraszam, pierwszy dzień w liceum. Woohoo!
Jezu, jest tu masa ludzi, którzy są absolutnie szałowo ubrani. O matko. Ten jaki cool, nie? W okularach chodzi na co dzień. <laughs> O Boże. Jezu, Simsy są po prostu niepowtarzalne, jeżeli chodzi o dobór strojów. No ale dobrze, a kogo mamy jeszcze tutaj? I nazywa się Isamu, no. <laughs> No naprawdę. Matko Boska, interesujące. Dobrze. To w takim razie dziewczyny, jakbyście mogły na przykład zająć sobie szafki jakieś. Możecie sobie zająć szafki? O, ty możesz sobie zająć tutaj szafkę. Ty możesz na przykład tu zająć sobie szafkę. Czy ty możesz poznawać ludzi? Patrz, tu jest jakiś gościu. Przyjazne powitanie, poznaj sobie gościa. Czy jesteście w stanie ubrać się jakoś sensownie? Jesteście, dobrze. Co ty zamierzasz zrobić? Rez mnie obraża. To dobrze, cieszę się, że musiałaś aż tam podejść do tego. Ty chcesz być niemiła. Nie dręcz gościa, on jest bardzo smutny. Weź go pociesz po śmierci, no daj spokój. Masz całkiem uroczą buzię chyba. No, pokaż buzię w kontaktach. No tak, nawet, nawet. Kogo my tu jeszcze mamy? O, nasza woźna jest w ciąży, dobrze, może być i tak. Tu jest jakiś gościu, weź go jakoś tam powitaj. Przestań obrażać ludzi, Boże, ale ty okropna jesteś. Co ty robisz? Ty sobie z kimś rozmawiasz. Dobrze. Czy ty się lubisz z tymi ludźmi? Tak nie bardzo. Ty może się przedstawisz tej lasce, skoro już tu przyszła i podeszła. Wcale nie tak, że zaraz pewnie zapomnę o tym, że lekcje macie. No coś ci nie idą te znajomości. No okej, w porządku. No tak bardzo ci nie idą te znajomości. Co się ze mną stało? Wilkołacze temperamenty. O nie. <laughs> Wszystko przychodzi z trudem. O nie. Ej, to jest przykre w sumie. W sensie bardzo ci współczuję takiej sytuacji, dziewczyno, że średnio się odnajdujesz. O, wy będziecie w jednej klasie, świetnie. Prawdziwe bliźniaczki. Możecie coś robić z tą tablicą albo coś innego? Tak nie bardzo. W międzyczasie Sawana idzie do pracy, zdobyta logika, zdobyta logika. Tu jest przedstawianie się. Właśnie, czy ja mogę coś zrobić, jak kliknę na ciebie? Szkoła średnia. Jest, ucz się do sprawdzianu. Laska wychodzi w trakcie zajęć. Świetnie. Dobra, lekcja, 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 ale świetnie lekcja. Świetna lekcja. Wspaniała lekcja. Kto to jest? Czy to jest nasza dyrektorka? Ale kulerska. Świetny pierwszy dzień w liceum, dobrze. Jezu, 4 godziny jeszcze będziesz miała najgorszy dzień w życiu, no nie wierzę. Czy możesz zbesztać swoją siostrę? Chodź, tak, zbesztaj swoją siostrę, tak. Chciałam, żebyś to zrobiła przy ludziach, ale dobrze, może być i tak. Obwiniaj za zły nastrój, o Boże. Doprowadź do wściekłości. A weź spróbuj. Okej, tobie rośnie to w sumie. Ściany się do siebie zbliża. Och, oj, o, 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 o. Bestia wzywa, spróbuj się, będziesz próbować się uspokoić. Ej, interesujące rzeczy się tu dzieją, ale dobrze, możesz spróbować pójść do łazienki i się uspokoić, no bo twoja siostra cię tak wkurzyła. Jeszcze ty możesz iść w międzyczasie do łazienki się skorzystać się, ale coś czuję, że ty wybuchniesz i tak, trochę, trochę chciałam, żeby tak to wyglądało. No i co? I wybuchłaś w szkolnej toalecie. Czy ty możesz tak na przykład, no nie wiem, zacząć szaleć? Ja chcę, żebyś ty zaczęła szaleć teraz, bo to jest dla mnie istotny wątek, że ty nad sobą nie umiesz panować. I wpada wilkołak teraz. <laughs> O nie, i wszyscy cię okrążają, tak wszyscy się boją, wszyscy uciekają. No i w taki dość, nazwijmy to, prosty, prozaiczny sposób, wydaje mi się. Ile będziesz godzin? 3 godziny będziesz wariować. Dobrze, świetnie. Ta jak idzie zła. <laughs> No, w taki dość prozaiczny sposób tego typu dzieje się takie coś, że dzień dobry, przedstawiam wam Juliet, która będzie naszą niezręczną rękodzielniczką. Uhu, pokolenie trzecie dziedzic. Tak, bo tak pomyślałam sobie, że chciałabym, żeby Juliet jako wilkołak była dziedzicem, że ona biega po szkole, możesz niszczyć rzeczy, weź podrap, chodź, będziesz drapać, będziesz niszczyć rzeczy. Że jej niezręczność właśnie będzie głównie na tym polegać. <laughs> Weź udział w zajęć przyrodniczych, tak, świetnie. Że jej niezręczność będzie między innymi polegać właśnie na tym. Czyli nie ocenię. <laughs> O nie! O nie! O, znaczy, o tak, obawa przed byciem ocenianym. O Boże, o Jezus. Dobra, bo ja tu narrację prowadzę, ważne rzeczy się dzieją, dyrektorka się mnie boi. Mogę podrapać śmietnik? Nie mogę. A krzesło? Mogę podrapać krzesło. Tak, to chciałabym, żeby właśnie Juliet jako ta cecha, że jest niezręczna towarzysko, że jednocześnie no, ona się zajmuje tym dzierganiem i robieniem tam krzyżykowo haftem, to jednak mimo wszystko jest też ten fakt, co to jest? Rób notatki. Dobrze, może być i tak. Jest ten fakt, że ona jest tym wilkołakiem, nie? I ona biega i się wszyscy jej boją i w ogóle i ona nie panuje nad sobą. I <laughs> o Jezu, te relacje po prostu tych ludzi z nią. Warknij na, dobrze, możesz warczeć losowo na ludzi. Jakbyś mogła jeszcze porobić coś ciekawszego, to też by było fajnie, niż tylko stanie. A Charlotte ma spotkanie klubu za godzinę. I co ty robisz? Robisz notatki, okej. I wszyscy losowo uciekają po tej szkole. Boże, ty będziesz tak znienawidzona. Pokaż swoje relacje. O, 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 o. <laughs> Jest! Przyłapuje mnie personel szkolny. To też bardzo chciałam, bo bardzo chciałam, żeby ona dostała... Spróbuj wymigać się od kary, tak. I już widzę, jak ty próbujesz się wymigać od kary. Spróbujesz się opanować może, czy nie? <laughs> Lol. Ale patrz, jednocześnie próbujesz się ogarnąć. Nicole wróciła do domu, ble, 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 ble. I co? I ty się przemieniasz z powrotem? I wykrzycz zakazane słowa. Dobrze, świetnie, ale co to jest? Widmo niepokoju. No dobra, ale czy ty dostałaś karę, że ty musisz zostać teraz po lekcjach, czy nie? No trudno, wracamy do domu. Ja i tak jestem zadowolona, bo chyba jestem zadowolona. Czekaj, czekaj, co ty grasz w komputer? Nie, ja próbuję się do znajomości twoich dostać. No, ho, ho, oj, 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 oj. No tak, to tak widzę, jak cię wszyscy tutaj nie przepadają za tobą. Dobrze, to jestem szczęśliwa, możemy wracać do domu w takim razie. No, także tak to wygląda. Naszej Juliet generalnie nikt nie lubi. I plan jest taki, że Juliet będzie się bardzo starała, żeby ktoś ją polubił, ale no, jestem ciekawa, jak to wyjdzie, patrząc na to, że ona jest wilkołakiem i wszyscy mają do niej problem. Dzień dobry, rachunki. O kurde, nawet mnie stać. To wszyscy poza tym, że mają do tego problem, to jeszcze jest problem na zasadzie takiej, że ona ma tę cechę swoją jakąś tam. Dzień dobry. Jezu.
Harper! No, ale no generalnie, że będzie problem, żeby się zaprzyjaźnić i w ogóle i no, jej będzie przykro, właśnie <laughs> zresztą jej jest bardzo jej przykro. I to będzie bardzo ikonicznie w sumie, jak ona teraz pójdzie i faktycznie zacznie płakać u siebie w poduszkę, że pierwszy dzień szkoły, no, wyglądał trochę inaczej niż byś się spodziewała. Że no jednak miało to wyglądać inaczej, że no nie myślałaś, że się przemienisz w wilkołaka ze stresu, że siostra cię w ogóle doprowadzi do tej złości. No i jest ci bardzo przykro teraz. Nie będziesz krzyczeć zakazanych słów. Teraz to ty będziesz dziergać. O, możesz dziergać ubrania, albo... O właśnie, czekaj, dziergaj swetry. Będziesz dziergać swetry. Wydziergasz sobie sweter, no bo stwierdzisz, że no jakoś się musisz odstresować tutaj. Także w samotności sobie posiedzisz i podziergasz elegancko. Orion, jak się czujemy? Zabawa. No to jak zabawa, a Sawana jest w domu? Nie. Kurde, już myślałam, że <laughs> może coś tego. Nie no, weź sobie obejrzyj film jakiś. Halo, panie Orion. Proszę tutaj elegancko sobie film obejrzeć, może ci się trochę poprawi. O matko, zgłoś błędy, no nie wiem, poprawa oceny mała. Uuu, fenomenalnie, dobra. Hope, słuchaj, jak tam awanse? No tak fajnie by było, jakbyś dostała, tylko nie idziesz dzisiaj do pracy. A weź posprzątaj, albo i nie, czekaj, nie sprzątaj tego. Ja to wywalę, bo dzięki temu zarobimy. Idzie nasz koleżka i zabiera nam sałatę. Może zjecie sobie razem, co wy na to? O, świetnie. I ta wróciła ze spotkania. Jest w porządku zjedzenie rośliny uprawnej. Ja nie mam pojęcia, co ty jadłaś, ale nie planowałam tego. Tak. Generalnie ty to lekcje to tak masz gdzieś. Jak chodzisz do szkoły, to się starasz, ale tak generalnie to się nie starasz, bo ty masz te swoje cheerleaderskie rzeczy i swoje koleżeńskie rzeczy. Bardziej ty się powinnaś skupić na lekcjach, tylko że ty chcę właśnie, żebyś sobie podziergała i skończyła ten sweter, bo to jest importante w tym momencie. Jeszcze tobą by wypadało się zająć. Kiedy ty masz urodziny? No, ty masz 12 dni do zmiany grupy wiekowej, to trochę dużo jeszcze. Co tam, Orion? A, żartujesz sobie z córką. To akurat miło, że żartujesz sobie z córką. Czy ty poszłaś spać? Jezu, laska, laska, słuchaj, ty to przede wszystkim to byś sobie coś zjadła. Zjedz coś na szybko z mikrofali, Boże. Nie no, bez przesady. Gotuj, sałatka, może być owocowa, dobrze. Porozmawiaj z... Ojejku, Hope przyszła z tobą porozmawiać. To jest jakieś nieporozumienie? A weź wyjaśnij nieporozumienie w takim razie w międzyczasie. Co wam się stało? Aha, bo przestraszyłaś matkę, ojejku. Ale to miło, że przyszła zagadać do ciebie. O Jezu, co to jest? Znajomy powiedział mi, że cię nie znosi. Może naucz się robić lepsze wrażenie, łatwo stracić sympatię otoczenia. O nie! Juliet, smutna bubo. Jezu, Sawana <laughs> Jeszcze Sawana jako paranoiczka, o Jezus. Ej, zastanawiam się, jak to podciągnąć fabularnie, bo nie chcę mówić nie, chciałabym powiedzieć tak, ale zastanawiam się, jak to tam ten. Znaczy, na razie się zgodzę, bo to jest zabawne. Cześć Sawana, słońce moje, kochanie. Dlaczego ty możesz być paranoiczką? Patrząc na to, co się działo, że twój Aha, tu miałaś skorzystać z toalety. Dobrze, możesz skorzystać i tutaj. Patrząc na to, że byłaś drugą żoną, mieszkałaś w tym domu trochę czasu i tak dalej, to nadal wydaje mi się, że chyba... O Jezu, myśl o członku rodziny, dobrze. To chyba Hope powinna być bardziej paranoiczką, ale dobrze, jeżeli ty będziesz w sumie jako ta wydziedziczona landgrabówna, przepraszam, to jest chyba lepsze określenie. Jezu, Hope, podnieś ten śmietnik. Kto to jest? Fatima Lynx, dobrze. Kim jest Fatima i dlaczego do mnie przychodzi? Kto zna Fatimę? Absolutnie nikt nie widzę, żeby ją znał, ale zawsze można ją poznać. Zaproś do środka. Może ktokolwiek ci polubi, chodź, ona cię nie zna. Dzień dobry, pani Fatima, zapraszam. Ej, wygląda całkiem uroczo w ogóle. Weź jakoś się przywitaj z nią czy coś. Spróbuj nawiązać znajomość z jakąś osobą. Pokaż zdenerwowanie w towarzystwie nowych simów. O tak, to będzie okej. O, możesz jej zdjęcia jeszcze pokazać. Nie wiem, co jeszcze możesz zrobić. Co tu się stało? Bliskość, że nie musi się denerwować w towarzystwie simki o imieniu Fatima. To jest całkiem urocze. Poproś o zrozumienie dla wilkołaków. Nie no, może nie mów jej jeszcze, że jesteś wilkołakiem, bo no przestraszysz się jeszcze w ogóle. Możesz ją zapytać o zawód w międzyczasie. Skoro już przyszła, to sobie z nią pogadaj. <laughs> Wyjaśnij nieporozumienie, o matko. Rozmawiaj o pogodzie, tak, to zawsze działa. Fatima jest bezrobotna. Okej, nawet się lubisz z tą Fatimą. I czekaj, w ogóle przypomniałaś mi, że istnieje coś takiego jak towarzyski króliczek, więc może fajnie byłoby... A <laughs> Savana cię prosi razem z ludźmi z twojego householdu do dodanie tutaj do listy znajomych, ale ja bym chciała, żebyś ty do listy znajomych dodała sobie tutaj no tę Fatimę, bo skoro się z nią w miarę polubiłaś, no to możecie sobie pisać ze sobą. No i zrób sobie nowy post o niezręczności społecznej, o matko, żenująca <laughs> Ej, pokaż mi to! Zanim ułożę sobie to, co chcę powiedzieć, jest już za późno. Umiejętności społeczne to nie jest moja mocna strona. O Jezus! Matko Juliet. Ja wiem, słońce, że to nie jest twoja mocna strona, ale może warto chociaż spróbować, żeby się lepiej żyło tobie. Jezu, czemu Fatima wchodzi, jak ja się myję? Fatima, czemu mi to robisz? Nie wchódź mi proszę, jak się myję. Dziewczyno, znamy się 5 minut. No dobrze, znamy się 10, no ale nadal. To miło, że myjesz nam zlew, ale naprawdę nikt cię nie zna. Dlaczego ty tu przyszłaś? Ej, to by było śmieszne, jakbym jakoś to wymyśliła, że jakiś powód, dlaczego ona tu przyszła. Jakby to powiedzieć, że to nie jest tak, że ona przyszła losowo, mimo że ona przyszła absolutnie arcylosowo, tylko za tym coś się kryje, że ona tu przyszła. Tylko że absolutnie nie mam na to jeszcze pomysłu, więc stay tuned, może coś <laughs> wymyślę w międzyczasie. Ja w ogóle jestem jeszcze przed świętami wielkanocnymi, znaczy one są w tym tygodniu, więc chciałabym wam życzyć spóźnionego, wesołego jajka, Janka chciałam powiedzieć, wesołego Janka wam życzę, tak, dokładnie wesołego Janka. Nie no, wesołego jajka wam życzę. No i co? No i będzie spóźnione, bo dostaniecie ten odcinek trochę później niż ja go nagrywam.
Ale liczę, że może przyjdzie mi jakiś pomysł, bo to jest całkiem, całkiem ciekawe, żeby tutaj Fatima tak sobie wbiła losowo do domu. Co by było, jakby Fatima była naszym współlokatorem? Pewnie to nie wyjdzie, bo nie znamy się jeszcze aż tak za dobrze, ale może by się dało, jakby się udało. Nie tak złe, nie tak głupio. O, możesz sobie tak, z siostrą sobie możesz pogadać. A ty jesteś paranoiczką, co to za hałas? O nie, ściany się do siebie zbliżają, tylko nie to. A możesz na przykład podejść tutaj. Chodź, słońce. Może ci przejdzie to, że się ściany do siebie zbliżają. Nie, jeszcze instynkt samozachowawczy, o Boże. Dobrze, ale weź ponury skowyt zrób, au. Jezu, Orion i Hope bardzo się Co tu się dzieje? Ale przecież wy śpicie, czemu nagle się bardzo przyjaźnicie ze sobą? Naprawdę muszę już... Co tu się dzieje w tym domu? A, ja wiem. Jezu, Orion, wstawaj, ja wiem, dlaczego wy możecie się przyjaźnić ze sobą. Wykonaj solowy układ. <laughs> W sumie trochę chcę to zobaczyć, ale czekaj. Wy jesteście przyjaciółmi, dlatego, że wy jesteście, kurde, znajomymi tutaj. Nie będziecie tu znajomymi. Dobrze, chodź Orion. Zrób ten solowy układ, skoro tak bardzo potrzebujesz, to był twój własny pomysł. Tak, pokaż córce, jak to się, Jezu Chryste, robi. O Jezus. Powiem ci, że to był bardzo <laughs> dobry pomysł, żeby to zobaczyć, bo to jest bardzo interesujące. Dobrze, dziękuję. Dziękuję za ten pokaz, teraz możesz iść spać. Widzimy się rano! Dobra, Orionix, do pracy zaraz idziesz, więc tam skorzystaj jeszcze z toalety. Może coś ci się uda zrobić ze sobą, czyli całe tyle. I może zlew jeszcze zdążysz umyć. To super by było, jakbyś jeszcze zlew umył i idziesz do pracy. I co? I dziewczyny znowu będą szły do szkoły. Ty weź się tam ogarnij w międzyczasie. Ty będziesz miała takie przekonujące poczucie, że cię generalnie za bardzo nie lubią w tej szkole. Że no będziesz próbować się uczyć, będziesz próbować wszystko ogarniać, ale raczej no tak ciężko, jeżeli o to chodzi. O tak, ty idziesz do pracy wreszcie. To już mnie nic nie obchodzi, ty idziesz do pracy, zarobisz nam trochę, może kuchenkę wymienimy wreszcie. Jezu, ta sałatka tu stała całą noc, Boże. O Jezu, pocałunek Posejdona, uhu. Tobie wiecznie nic nie pasuje, laska. No po prostu musi ci nie pasować, jakie życie, taki rap. No, czy jesteś w stanie sobie jakoś podbić szybko twoją potrzebę piękności? Weź sobie to obejrzyj. O, może w międzyczasie sobie coś tam podniesiesz. Miejmy nadzieję. No, nie tak źle, coś tam poszło. Wybierz uczniów, idziecie obie, juhu! Drugi dzień w szkole, yeah! Jezu, czy jest śnieżyca i czy wszyscy macie jakieś tam stroje klubowe? Jezu, jak ja nie lubię tych strojów klubowych. Ja ciągle zapominam pobrać moda, żeby tych strojów klubowych nie było. Dobra, dzień dobry wszystkim. Gdzie ty masz szafkę w ogóle? Ty masz gdzieś szafkę? Masz gdzieś szafkę. O, zjedz jabłko. To też możesz sobie zjeść jabłko. Jezu, czy tu są Nowe osoby, wszystkie. Jakiś Joseph, dobrze. Nie ty, nie ty się przedstaw, kto to jest, porozmawiaj. Przyjazne powitanie w międzyczasie. I ty w sumie tak ostentacyjnie mogłabyś spróbować gdzieś usiąść i sobie porobić rzeczy z dziergania. Ja wiem, że potem będzie problem z nimi, ale weź sobie wydziergaj jakiegoś kwiatka tutaj, no bo nie za bardzo cię lubią. Średnio chcesz rozmawiać z kimkolwiek, więc mogłabyś usiąść gdzieś. Na przykład u dyrektorki, z którą też się nie lubisz. <laughs> I sobie podziergać. O Boże. To jest bardzo słaby pomysł, Juliet, ale w porządku, rozumiem. Czyli tak, ty idziesz na zajęcia. Ty byś mogła pójść na te zajęcia. Jeszcze zlot zapaleńców, umiejętności literackie, o Jezu. Dużo wiedzy, dużo rzeczy. Weź sobie z kimś tam jeszcze się zapoznaj, mordo, bo ty to musisz mieć dużo znajomych, tak dobrze by było. A ty nie zamierzasz się zapoznać, co to jest? Nawiąż nastoletnią nową przyjaźń. Dobrze, a czy będziesz mogła na przykład zacząć flirtować z jakimś losowym gościem, takim bardzo losowym? Dobra, weź się tam właśnie, o, weź się temu przedstaw, no nie wiem, nie wygląda źle, bo dobrze by było, żebyś ty też miała jakieś tam relacje zawiązane. Aha, z nim akurat nie masz kompatybilności. <laughs> Dobra, znasz tu kogoś, z kim na przykład masz, czy coś? Tu jest jakiś gościu, weź się też z nim przywitaj. Timothy, dobrze, z nim trochę bardziej masz zdolność charakterów. Udaj się do auli? Czy chcesz się udać na dzień karier? O Jezu, tak, pewnie, że chcę. Dobra, przenosi mnie. Dobra, to pokażę wam może działającą aulę też w międzyczasie. Jezu, ale dużo losowych rzeczy się dzieje w tym odcinku. Bardzo przepraszam. <laughs> Ale tak, słuchajcie, bo ja wspominałam ostatnio, bo Leo zbudował nam aulę i będziemy mieli aulę i widzieliście jej zaczątek ostatnio, a teraz mam nadzieję, że będzie działająca ta aula. Tak! Mamy działającą aulę! Dobra dziewczyna, możecie na przykład wejść do środka? Jezu, ale ci simowie są oświetleni, tak aż trochę za bardzo. No ale jest tu ten gościu, więc może fajnie by było jakoś tam na przykład, no nie wiem, się z nim zaprzyjaźnić. O Jezu, czułość, tak? Wręcz prezent. Boże, nie przyzwyczaiłam się do tego. Wspieraj w walce z owłosieniem. Trochę będę musiała światło naprawić na tej parceli, bo definitywnie jest za mocne. Ważne, że budynek jest ładny, całą resztę można naprawić. Dobra, weź się tam, poogarniaj rzeczy, nieważne, o Jezu. Jezu, weź ten najgorszy dzień w życiu. To nie jest najgorszy dzień w życiu. Nagle wszystko dobrze, ale fenomenalnie. Dobrze, weź się tam, nie wiem, zaflirtuj z nim. Dlaczego nie? Bo to może być dla ciebie też takie podobne, że jakieś gadki na podryw sobie zrobisz, jakieś coś tam. Flirty, flirty, pochwal wygląd. Dobra, baw się świetnie. A ty co robisz? Ty byłaś w łazience. Czemu mnie to nie dziwi? Dobrze. I ty mogłabyś w tym czasie na przykład nie robić dziwnych rzeczy, tylko na przykład właśnie gdzieś pójść na bok i stwierdzić, że sobie odrobisz lekcję w tym czasie. No bo ty w samotności będziesz robić, o tak, twoja siostra będzie żreć. Jezu, co tam jest? Podniecające przekomarzanki, ale cudownie. Laska, ty miałeś z ludźmi rozmawiać, a nie jeść, ale rozumiem. Kto tam jest jeszcze interesujący? Gdzie jest ten gościu, którym się zajmowałaś? Tutaj, o. Weź mu zrób taką uwodzicielską pozę mu zrób. To nie ten <laughs> gość wygląda, jakby o niej w ogóle mówił.
Idealne, tak. Odbierasz uwagę po prostu. To jest wszystko istotne, to jest ważne. Weź go tam jakoś tam. Zbyt wielu simów w jednym miejscu. Juliet ma obawę przed byciem z dużą ilością ludzi. Jezu, dlaczego wszystko mi zaczyna pasować po prostu? Pocałuj w szyję, o Boże. Spytaj o zainteresowanie. Nie, zostaw tę kawę. Spytaj o romantyczne zainteresowania. Jeszcze się zastanawiam. Weź tam pochwal mu jeszcze wygląd, nic zobowiązującego. Nudziło ci się, to poderwałeś hopa jakiegoś na dniu karier i świetnie ci poszło, więc co, możesz mu tam, o, wręcz mu różę, żeby go jeszcze bardziej uwieść, proszę bardzo. I ty masz dobrą reputację, no nie wierzę. Bal maturalny się zbliża, o! Czy ty odrobiłaś tę lekcję tak w międzyczasie? Poza tym, że masz jątrzącą się gorycz, widmo niepokoju i za dużo simów gdzieś w międzyczasie. W ogóle jak tam twoje samopoczucie? No jeszcze nie wybuchasz, ale niedługo możesz. Dobra, odrobiłaś lekcję. To się liczy. Możemy wracać do domu. Tak staram się jakoś nakreślać to, jak bardzo bliźniaczki są różne z tego charakteru. Ja mam nadzieję, że to też widać, nie? Że jest ta kwestia, nazwijmy to, mocno różniąca je, że no poza tym, że jedna jest wilkołakiem, druga jest ukrytym wilkiem, to że ta jest niezręczna, ta jest towarzyska, że one się nie lubią i Orion stoi przed drzwiami i będzie wybuchać pewnie. Możesz na przykład ponury skowyt sobie zrobić, Orion? Weź sobie zrób ponury skowyt. I ty widzę, odpowiadasz na wyciem za wycie. Rycie niesamowicie. Dobrze, podejdź tutaj. Ty co chcesz zrobić? Wytrzyj. Okej, o tutaj SMS jakiś. Jezu, już mi wysyłałaś tego SMS-a, Blanka. Możesz spróbować dziergać? Aha, jest zbyt spięta, żeby to robić. A ja chciałam, żeby ona się odstresowała w ten sposób. To weź sobie, nie wiem, film obejrzyj na przykład o kujonów z kampusu sobie obejrzyj. Dlaczego nie? A ty to w sumie nie wiem, możesz napełnić i tak... O, właśnie, o, zlew trzeba naprawić. Jak tam hopa? Coś tu się zepsuło, że zmywasz? Nie, tak po prostu zmywasz. A potrzebujesz coś do awansu? Nie. Ale możesz się tutaj pomigdalić ze swoim typem, proszę, bara bara. Zapraszam. Gdziekolwiek będziecie szli, to w każde miejsce będzie dobre. Odpowiedzialność, tak, świetnie. Idziecie do siebie do pokoju? Tak, idziecie do... Nie! O Jezus! <laughs> O Boże, dlaczego wy to robicie u córki? Hope, jakby... Ja i tak nie miałam o tobie super nie wiadomo jak świetnego zdania już w tym momencie, bo je zepsułaś, ale teraz to już w ogóle... Ja dwa razy nie spojrzę na ciebie tak samo. Dobrze, ty sobie grasz, <laughs> w porządku. Ty sobie nie wiem, co robisz. W ogóle jesteś gorszą uczennicą niż twoja siostra, to też jest interesujące. Ty wybuchniesz, to ty tak zbiera ci się, ale może nie będzie aż tak źle. A możesz na przykład psa jeszcze wykąpać, tak na koniec odcinka, bo no będziemy kończyć odcinek, słuchajcie. No i tak, no i ja wiem, że może to nie było jakieś szałowe rozpoczęcie tego trzeciego pokolenia, ale no od jakiegoś czasu już się zastanawiałam nad tym, kim chciałabym grać, jaka to by była postać, co miałaby robić i w ogóle. I tak pomyślałam, że chciałabym spróbować Dać sobie szansę na zrobienie czegoś nietuzinkowego dla mnie samej, bez satysfakcji, o Jezus. I tak, i chciałabym zagrać Juliet jako tą dziedziczką jakby przyszłego pokolenia, że właśnie jest jej niezręcznie, że ona tak sobie nie radzi, że ma siostrę, która jest taka cool i w ogóle generalnie to ona jest lubiana, ma dobrą reputację, wszyscy ją lubią, już sobie tam z pierwszą osobą z brzegu praktycznie od razu jest w stanie ją poderwać. Także nie wiem, dość dużo rzeczy mam nadzieję, że się tutaj rozwinie. Tak naprawdę pojawiła się w ogóle losowo ta Fatima, więc też jestem ciekawa, jakby co wymyślę w tym kierunku, skoro sama nam się ta Fatima podłożyła, to fajnie by było coś z nią zrobić. No ale co no, na ten moment halo żegnam i liczymy, że w następnym może uda nam się zamienić kuchenkę. Do następnego. To pa!